Witam Państwa na kolejnym spotkaniu. Krótki kurs rysunku artystycznego odręcznego. Przypominam, jesteśmy w studio Wojewódzkiego Domu Kultury. Kręcimy tutaj program Krótki kurs rysunku artystycznego i mamy do dyspozycji właśnie martwą naturę. Myśmy już sobie o tej martwej naturze rozmawiali, mówili, jak zakomponować, jak uchwycić proporcje, jak oddać te wszystkie kostki i inne elementy prostopadłościenne w perspektywie zbieżnej. Mówiliśmy o różnicach walorowych, mówiliśmy o modelunku światłocieniowym. I teraz, proszę Państwa, taki mały schemacik jeszcze do zapamiętania dotyczący tego właśnie całościowego problemu, który jest w rysunku artystycznym, to jest modelunku światłocieniowego. Światło modeluje przestrzeń przy pomocy cieni, które rzucają przedmioty oświetlone tym światłem. Czyli bierzemy pod uwagę takie parametry jak mamy obiekt, w tym wypadku kulę na przykład. Mamy źródło światła, ja sobie tu tak schematycznie, jak dzieci rysują, takie słoneczko narysuję. Mamy kierunek padania tego światła. Mamy ten obiekt umiejscowiony w kadrze, to będzie nasz kadr, prawda? Mamy tło, tu będzie ważne tło i sobie tak opiszemy dla porządku rzeczy. Czyli mamy tak, obiekt, źródło światła, tło jeden, tło dwa. To takie minimum, żeby wyartykułować, o co chodzi z tą przestrzenią trójwymiarową przy pomocy modelunku światłocieniowego. No i będziemy mieli tam jakiś cień rzucony, prawda, pod tym kątem, z jakiego kierunku świeci światło od naszego obiektu, prawda. I teraz tak, jak to mówią, pod latarnią jest najciemniej. I święta prawda, proszę Państwa. No bo żeby obiekt był oświetlony, to my tą metodą zabierania musimy ocienić partię ku światłu, prawda? Czyli bierzemy sobie, robimy, ja sobie tu ręką przystawiam, żeby nie przejechać obszaru i nie zabrać bieli podkładu i cieniujemy, cieniujemy tło. W tym wypadku to tło dwa, prawda? Ja to zrobię tak trochę nonszalancko, na krzyż, no i cieniujemy, prawda? Oczywiście, żeby nie było mechanicznie, ja to robię szybko, to też mechanika tutaj się taka pierwsza jest, narzuca do czytania, się okazuje ważna, prawda? Ja sobie to tak walorowo założę, prawda? Mógłbym wziąć węgla, ale chcę rysunkiem trochę się zmęczyć, wiecie Państwo, bo to dobrze robi. Tak, na ekspresję człowieka. I ta praca tu jest istotna, prawda? Się lubimy pracować, no to, to pracujemy, prawda? No i tu mamy to ciemniejsze tło, prawda? Teraz tak, obiekt musi mieć cień własny. No to narysujemy sobie cień własny. To on będzie w jakimś takim obszarze, prawda? Cień własny obiektu.
Po tej stronie lewej. Nawet sobie napiszemy cień własny, własny obiektu. I tu będzie dla kontry też cień przecie rzucony obiektu. No to sobie też ten cień rzucony założymy tutaj ten obszar, prawda? I napiszemy, żebyście Państwo mieli jasność, cień rzucony obiektu, czy przez obiekt. Obiekty, tak. Czyli mamy parametry tak. Źródło światła, obiekt, tło jeden, tło dwa, cień własny, cień rzucony, prawda? No i teraz trzeba to wymodelować. Pod latarnią, jak powiedziałem, najciemniej, czyli od strony światła dajemy największy kontrast, prawda? Tutaj przy granicy oświetlonego obiektu będzie w zasadzie najciemniej. Trzeba to tak sprytnie zrobić, żeby ten cień się tak jakoś ładnie, pięknie, harmonicznie, według pewnego porządku rozłożył na tej płaszczyźnie, prawda, tła. Żeby uzyskać ten spokój gładkiej ściany, o ile ona jest gładka, bo jak będzie tam jakaś faktura gdzieś tam, no to trzeba tą fakturę oddać przy pomocy śladu narzędzia odpowiedniego, prawda? Także tutaj sobie to tak zrobimy. Tu oczywiście mistrza czyni praca i obserwacja. Jak Państwo pamiętacie, to należy tę naturę obserwować. Czyli tu będzie najciemniej. Tu jeszcze taka ciekawa historia, bo na obiektach kulistych, walcowatych, jak Państwo wiecie, w tej partii cienia własnego, a różnicy tam cienia tła, występuje taki jaśniejszy pasek zawiniętego światła, który decyduje o obłości tej formy w rysunku takim naszym na papierze, prawda? I to, to w naturze to widać gdzieś, my nie mamy tu kuli, ale gdzieś tam na tym może kubku jest widać, nie będziemy teraz może tam patrzeć, bo tutaj ja taki schemat z głowy Państwu daję, to wynika wszystko z obserwacji. Oczywiście jak się tam przyjrzycie swoim obiektom kulistym, to tę właściwość odkryjecie. No i ja sobie tutaj dodaję tego waloru. Tu gdzieś na środku będzie, tu w tej okolicy gdzieś tak będzie chyba najciemniej. Niektórzy artyści to w rysunkach robią sobie takie obszary, zaznaczają, że zaznaczają, gdzie jest jaki taki placek. Placek takiego światła, cienia, szarości, półcienia i potem oni to no, jakimiś środkami wykonują, prawda? Czy walorowo tuszem, czy węglem, czy ja grafitem posługuję się ołówkiem grafitowym. Bo taki jest najzręczniejszy do tej mojej czynności tutaj. Oczywiście tu jeszcze ten cień rzucony, też ciekawostka. Im bliżej obiektu, tym ten cień pracuje. On jest różny, prawda? On nie jest takim plackiem jednakowej szarości. To też uważajcie na te placki, żeby nie było mechanicznie, że nie, żeby nie było tak samo, żeby nie było nudno, żeby nie było też schematycznie. Ja Państwu oczywiście tu mówię o jakimś schemacie do rozpamiętywania, do rozpatrywania. To też uwaga, ten schemat nie załatwia wszystkiego, prawda? On tylko zmusza Do jakiejś głębszej refleksji nad naturą, którą obserwujecie. I tu gdzieś przy tym obiekcie będzie nam na granicach najciemniej, prawda? W środku będzie jaśniej, czyli na to obrzeże patrzymy, jak to się tam to nasze cienisko kształtuje, prawda? Jakie jest daleko, a jakie jest blisko to nasze cienisko, prawda? No możemy go tam sobie rozpatrzeć. No i jak zrobimy to w miarę przekonująco, no to ten obiekt jakoś nam się w tym rysunku uaktywni jako trójwymiarowy, no i załatwi sprawę głębokości w rysunku. Proszę Państwa, to coś, co ja tu Państwu narysowałem, jest schemat, przypominam, tam mówiliśmy sobie też o schematach. Teraz należałoby tak z większą starannością i podzielnością uwagi usiąść czy stanąć. Do dużych rysunków to trzeba stanąć, żeby było odejście, prawda? Ale do małych to można sobie usiąść i wykonać takie poprawne w miarę ćwiczenie, które by koronowało ten nasz kurs. No i myślę, że tym sposobem zapraszam Państwa do czynnych działań twórczych w zakresie rysunku.